To chciałam Cię, Iza, zapytać, bo mnie to ciekawi.
Mhm.
Co lubisz w codzienności?
Co ja lubię w codzienności? Co ja lubię w codzienności? Pierwsze mi przychodzi, co nie lubię. <laughs>
No, dlatego Cię pytam, co lubisz?
Lubię w codzienności wyjścia na kawę, wspólny czas z bliskimi, tam gdzie tylko mogę, czy to jest kawa, czy to jest jakieś wyjście w ciągu dnia na jakiś obiad, czy to jest wieczorny czas. To bardzo lubię. Lubię też spotkania z ciekawymi ludźmi, które się mi wydarzają w ciągu dnia. To jest takie, taka, taka, taka fajna świeżość wchodzi do, do tej codzienności, nie? Taka inspirująca, taka, taka inność.
Mhm.
I co lubię jeszcze? Lubię czas, kiedy czas lub chwile, momenty, słowa, gdzie zaskakują mnie moje dzieci. Potrafią mi naprawdę rzucić jakieś takie hasło, które takie...
Mhm. Jakiś przykład?
Jaki przykład? Ostatnio moja córka y, mówi do mnie, miałyśmy taką rozmowę, y, omawiałyśmy pewną sytuację, którą ja jako y, mama, y, pojawiła mi się taka lampka, że stwierdziłam, że warto byłoby tą sytuację troszeczkę omówić. <laughs> No co moja córka powiedziała mi wprost, mówi tak, mamuś, ale naprawdę nie potrzebuję tych wszystkich porad. I na tym to się skończyło.
No, jaka mądrutka, mądra dziewczyna.
No. I na tym to się skończyło. Także to są takie fajne momenty, gdzie, gdzie te dzieci potrafią cię bardzo szybko, wiesz, yy, zrotować, ustawić, powiedzieć, nie tędy droga.
Mhm. Ustawić. Mhm.
I to jest takie naprawdę, to jest taki power, nie?
Ale cudowne, że usłyszałaś, że nie napierałaś.
No jasne.
Czyli jak dobrze rozumiem, to takie momenty zatrzymania.
Tak, tak,
Kawa, ciekawa rozmowa, takie zdanie.
tak. Swoboda, swoboda takie, swoboda.
Tak. Swoboda.
Swoboda wtedy, gdzie nie trzeba być w tym, wiesz, takim gotowości, reżimie, bojowości, kontroli wielu rzeczy, które są
Reżimie. Mhm. Mhm. Czyli to jest też tak naprawdę taki stan bycia, nie zadania, które trzeba zrealizować, tylko bycia.
jasne. Oczywiście.
Czyli ty lubisz w codzienności być.
Jasne. Bardzo. <laughs> Oczywiście.
Jak ładnie.
To tak samo jak ich to, co mówiliśmy o tych podróżach, nie?
Naprawdę. No.
Że jakby cel, ta codzienność jest swego rodzaju zadaniem, czyli ta, można powiedzieć, te momenty, gdzie te, praca jest intensywna, a tam, gdzie jest ten wypoczynek, no to jest bycie, tak? To jest bycie. Bycie w danym miejscu i przestrzeni.
No ale wiesz, nie zawsze każdy jest w stanie w tym zatrzymaniu odpocząć. No bo to może być też męczące, napływ tych myśli albo jakiś rodzaj napięcia w ciele.
Mhm.
Jak działamy, to nie czujemy.
Tak. Tak. Rozmawialiśmy też ostatnio o tym, że właśnie Na jakimś takim wyjeździe wakacyjnym właśnie ktoś zapytał e, obok nas, e, nie mógł, był, był tak na tyle zdziwiony, że są takie sytuacje w mojej rodzinie, że czy ja, czy, czy mój mąż, mamy takie momenty tylko dla siebie, że gdzieś jedziemy, wyjeżdżamy, idziemy, czy to dzień, czy dwa, czy trzy mamy dla siebie. Dla kogoś to było nie do pojęcia. On zawsze jest z kimś, ta osoba, nie? I to było takie...
Aha, tylko dla siebie w sensie, że dajecie sobie wolne każdy dzień dla Izy.
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
I to jest, i to jest, i to było takie szokujące.
Super. Mhm.
Dlatego ja nie miałam tej świadomości nawet, że to może być dla kogoś wyzwaniem, nie?
Mhm. Mhm.
Albo w ogóle nawet nie bierze tego pod świadomość swoją, pod rozwagę, żeby coś takiego zrobić.
Mhm. Pod uwagę. Mhm, mhm.
A u Ciebie jak to wygląda? Jak ta codzienność? Co Cię cieszy w codzienności?
Co mnie cieszy w codzienności? Mm, jednak taki porządek. <laughs> Takie uporządkowanie. Ja lubię mm, taki rodzaj e, przewidywalności. Bezpiecznie się czuję, kiedy wiem, co się będzie działo. E, więc ja lubię, jak e, plan się realizuje, ale lubię go mocno utkać, nie? Lubię, jak on jest nabity.
Hmm.
Lubię takie dni, tak, kiedy mam ten dzień bogaty we wszystko.
Tej codzienności, tak? Okej.
Czyli jest taki mięsisty, nie?
Hmm.
Czyli mam trochę pracy, mam trochę domu, mam trochę sportu, mam trochę wałęsania się, patrzenia w okno albo w sufit, jakiegoś takiego leżenia, takiego, to wtedy się czuję dobrze.
Okej.
Ja muszę mieć taką totalnie równowagę w tym dniu. I dla mnie dzień, dzień dobry jest y, właśnie wtedy, kiedy mogę sobie na to wszystko pozwolić. Jeżeli czegoś zabraknie, to czuję brak.
Hmm.
I wtedy gorzej. No i yy, no musi być żywo, nie? Czyli yy, lubię, jak yy, są ludzie, jak są zwierzęta, jak jest natura, jest życie.
Jest życie wokół.
I, i lubię tą zmienność pogodową na przykład, nie? Bo ja mam swój, sta- swój stały plan jakby, re- wiem, co mam robić, a to, że się zmienia aura, tak, tak, to jest dla mnie bardzo przyjemne połączenie.
Świat się może zmieniać wokół.
I, i mnie na przykład pogoda nie powstrzymuje przed tym, że się mam z kimś spotkać.
Mhm.
Ostatnio poszliśmy z moim mężem na randkę w deszcz, no bo byliśmy umówieni.
Hmm.
I przemokły nam buty, szliśmy pod parasolem. Suszyłam sobie skarpetki w, w restauracji, w suszarce.
Okej.
No, um, ale no jakby nie, nie było pomysłu, że no to nie, nie idziemy, bo pada.
Okej. Okej.
W ogóle Nie przyjmuję takich argumentów.
Hmm.
Y, Traktuję umowy bardzo serio, szczególnie umowy z ludźmi.
Hmm.
Znaczy w ogóle umowy takie.
Ale z drugiej strony, bo, bo znam Cię też od tej strony, że ale za to ten urlop, czyli po prostu znowu mamy odwrotnie, ty urlop idziesz na totalnym spontanie, nie?
Mhm. Tak.
<laughs> Tam nie ma, nie ma grama u-, czegoś utkanego, nie?
Faktycznie, faktycznie. Planu, tak. Nawet noclegi są w ostatniej chwili.
Tam płyniesz. No.
Tak, tak, tak.
To mamy, wszystko mamy odwrotnie.
Rzeczywiście.
<laughs>
Odwrócenie. Tak,
Tak, ja w codzienności, znaczy to też są jakby, wiesz, utkane rzeczy, ale, ale lubię tą, tą swobodę w ciągu dnia, a ty, ty jesteś bardziej tą mieć zaplanowaną tą swobodę, nie?
tak, tak. Faktycznie.
A w te podróże ja mam po prostu totalnie wszystko, yy, nic mnie nie zaskoczy. Znaczy wiadomo, że zawsze coś w podróży zaskoczy, ale generalnie ja wiem, jak ta podróż będzie wyglądać, nie?
Mhm, mhm. Pożar.
Ja po prostu w niej się zanurzam, tak? Ja się totalnie zanurzam i wiem, że tam po prostu jest wszystko już yy, przewidywalne, można powiedzieć, nie?
Aha. Mhm, mhm.
A ty wiem, że jak jedziesz, to jest po prostu zobaczymy, co to będzie, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs>
No ciekawie, że tak się w tym uzupełniamy, różnimy, wymieniamy, przeplatamy, nie?
Hmm. Hmm. I ja mam tutaj pomysł, którym Cię już zaszczepiłam, a który możemy już troszeczkę zdradzić, że zbierzemy te nasze informacje, totalnie różne,
No, no, no. A tak,
totalnie odmienne, z dwóch różnych światów w jednym miejscu.
tak, tak. Spróbujemy to zrobić. Spróbujemy to spisać.
Spróbujemy to zrobić, spróbujemy to spisać i, yy, i pokażemy, zobacz, takie wygląda nasze życie tak naprawdę, że nie jesteśmy wszyscy jednakowi.
Tak,
Nie ma nikt idealnego, złotego przepisu na życie, nie?
tak, tak.
Każde życie może być równie fajne, ale może być zupełnie różne.
Jasne, jasne.